Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam na życzenie moich widzów, jak przygotować chrupki nachos. To jest piękna składanka, pokażę Wam, jak krok po kroku to ładnie sobie poskładać. Także od czego zaczynamy? Zaczynamy od papryki. Może jeżeli lubicie pikantną, możecie użyć chili. Jeżeli lubicie zwykłą, musicie użyć zwykłej słodkiej. Także tą paprykę pokroję sobie w kostkę dość szybko. Ona nada naprawdę fantastyczny, soczysty smak naszym chrupkom nachos, bo inaczej one są bez smaku, są kruche, ale są naprawdę, no nie są najlepsze, nie? A ja wam pokażę, jak to szybko zmodernizować. Tak więc pokrojona papryka już jest. Jeszcze tylko pokroję sobie świeżą, yy, świeżą pietruszkę. Możecie użyć też kolendrę, jeżeli dostaniecie gdzieś, jest o wiele lepsza w smaku. No ale pietruszka też niczemu sobie, niczemu jej nie, niczego jej nie brakuje. Tak więc te składniki już mamy. I następnie mój oczywiście doskonały sos do pizzy. Jak przygotować taki sos, możecie zobaczyć w innych moich filmach. I zaczynamy. Od czego zaczynamy? Naczynie żaroodporne. Wrzucamy na dół nachos. W ten oto właśnie sposób. Do tego kilka łyżek sosu do pizzy. Popatrzcie, jaki on jest ciepły. Dlatego, że będę zapiekał to wszystko. Także chcę tylko stopić ser, a y, mój sos będzie już idealnie podsmażony. Posypuję papryką. Do tego trochę pietruszki, sera. I następna warstwa nachosów. I na to to samo. Sos do pizzy. Pięknie. Jest to idealne na, na wydarzenia sportowe, jeżeli się jakieś odbywają, ludzie siedzą, oglądają telewizję albo idą do kina, albo oglądacie jakiś film. To jest naprawdę fantastyczne. Znowu ser, pietruszka i y, papryka. No i na samym końcu ostatnia warstwa. Popatrzcie, jaka fajna. Znowu troszkę sosu do pizzy. Niech ten sos do pizzy ogarnie nasze nachos. Jest to piękna góra chrupkowa. Idealne jedzenie dla wszystkich. Także popatrzcie, na samym końcu jeszcze posypuję lekko serem i będę je zapiekał w piekarniku. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni, czas pieczenia dziesięć piętnaście minut. Tak więc wrzucamy.
Po dziesięciu minutach wyciągam moje chipsy nachos. Nie ma nic lepszego, popatrzcie, idealnie ser się stopił. Ładnie przystroić moje chipsy. Także dodajemy do tego cytryna. Cytryna naprawdę jest fantastyczna, jeżeli ją polejemy na nasze chrupki. Do tego troszkę e, śmietanki, kwaśnej śmietanki. Kwaśna śmietanka naprawdę fajnie współgra z tymi chipsami. W ten oto właśnie sposób, troszeczkę wszędzie, nie za dużo, tak żeby każdy miał szansę ich spróbować. No i na, nas, na samym końcu posypujemy jeszcze świeżą papryką, suszoną papryką. I to wszystko. Tak wyglądają moje chipsy nachos. Każdy, kto je dostanie, będzie na pewno zadowolony. Dziękuję, życzę smacznego i zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować, tam możecie mnie polubić, i na kanał YouTube Kocham Gotować także. Do zobaczenia.